Cześć, z tej strony Ewa. Widzimy się po raz kolejny i po raz kolejny będziemy rozmawiać o tym, jak poprawić naszą pamięć, jak poprawić funkcjonowanie mózgu i niezależnie od wieku cieszyć się doskonałą pamięcią. Podobno to jest tak, że szczęśliwą starość gwarantuje nam dobre zdrowie i kiepska pamięć, ale ja nie do końca się z tym zgadzam. I idąc tym tropem, wymyśliłam sobie właśnie takie różne, różne sposoby, no nie wymyśliłam, wyszukałam, które mogą nam w tej, w, no w, w rozwoju tej pamięci, w utrzymaniu jej w dobrej kondycji yy, pomóc. Idzie wiosna, więc to jest taki troszkę temat na czasie, a mianowicie ruch. Człowiek jest istotą mobilną. Nie jest ewolucyjnie przystosowany do tego, żeby spędzać osiem do dwunastu godzin w pozycji siedzącej, tak jak no niestety podobno tak to teraz wygląda, tak, tak mówią statystyki. A, a jak jest naprawdę, no każdy musi ocenić sam. Ty też musisz zobaczyć, czy więcej siedzisz, czy więcej gdzieś tam się przemieszczasz. Nasza budowa anatomiczna wskazuje na to, że jesteśmy predestynowani do poruszania się. I człowiek od, od zarania dziejów, jego zdolność do przeżycia była związana z umiejętnością przemieszczania się, takiego szybkiego, naprawdę bardzo dynamicznego, bo będąc myśliwym, taki myśliwy nie mógł sobie zasiąść pod drzewem i czekać, aż wpadnie mu w ręce zając, a zbieracz, rolnik taki wędrowny, no jak już wyzbierał wszystko w jednym miejscu, wszystkie jagody i orzechy, no to skazany byłby na, na głód, gdyby nie miał tego instynktu, który kazał mu poruszać się gdzieś dalej i dalej. Lata mijały, no ewolucja jest procesem bardzo, bardzo długoterminowym. Cywilizacja znacznie ją przegoniła i w tym momencie nasz styl życia no, wygląda zupełnie inaczej. My nie jesteśmy biegającymi, przemieszczającymi się istotami, nie musimy pokonywać kilometrów, żeby zdobyć pożywienie. Możemy wsiąść w samochód i pojechać do marketu, zapakować wózek, wsiąść do samochodu po raz kolejny, czy do autobusu i przejechać się No niezależnie ile tam nam tym, tych, tych kilometrów y, potrzeba. A nasze ciało potrzebuje ruchu, lubi ruch. Jak y, słyszałam takie fajne powiedzenie <laughs> przez, przez grupę biegaczy powiedziane, że ciało posadzone na kanapie pozostaje na kanapie, czuje potrzebę pozostania na kanapie. Natomiast ciało wprawione w ruch jest szczęśliwe, kiedy pozostaje w ruchu. My już troszkę zapomnieliśmy o tym, jak to jest być, pozostawać w ruchu. Całe szczęście naukowcy troszkę zaczęli no, drążyć, drążyć ten temat. Najprostszym doświadczeniem, jakie mogę Wam tutaj przy, przytoczyć, to było doświadczenie, gdzie badacze obserwowali anatomiczne zmiany w mózgu myszy, tych, które zażywały aktywności, które się bardzo dynamicznie poruszały, i tych, które no, tego ruchu z różnych przyczyn nie miały. Więc myszy, które się bawiły, biegały, mając do dyspozycji w swojej klatce no taki, taki kołowrotek, do którego wchodziły i tam przebierały sobie łapkami. Ich, ich mózg, ich hipokamp rozwijał się doskonale. Natomiast myszy, które były tego pozbawione, robiły się apatyczne, traciły instynkt samozachowawczy, źle odnajdywały się w takich testowych labiryntach. No i niestety anatomiczne badania też to, też to potwierdziły. Ale będzie jeszcze jeden mały niuans, o którym wspomnę i nawiążę wtedy też do, do myszy. Badacze sportowców i ci, którzy zajmują się, no lekarze, naukowcy, którzy zajmują się e, takimi zjawiskami neurodegra- neurodegradacyjnymi związanymi z, e, z wiekiem, odkryli, że bardzo istotny wpływ na jakość pamięci ma ruch. Osoby zażywające ruchu są zdecydowanie sprawniejsze, sprawniejsze umysłowo. No i oczywiście ten temat też poddali najróżniejszym badaniom, żeby sprawdzić, jaki ruch, czy, czy, czy rzeczywiście wpływa, na co wpływa, czy pomaga, na jakie, na jakie aspekty tej pamięci pomaga. I okazało się, że mistrzem świata w podkręcaniu neurogenezy jest ruch aerobowy, czyli taki ruch, gdzie organizm ma większy pobór tlenu niż normalnie, gdzie my tam sobie szybciej, głębiej oddychamy, gdzie troszeczkę szybciej bije serce, podnosi się ciśnienie.
No i wtedy więcej krwi dostaje się do, do wszystkich komórek organizmu, włącznie z tymi najdelikatniejszymi, z tymi odżywianymi włosowatymi naczyniami, które no nie do końca tam potrafią czasami się przebić z tą krwią. W momencie, kiedy my jesteśmy tak troszkę podkręceni, to wszystko dzieje się szybciej, pełniej. No i nasze komóreczki dostają troszeczkę powera razem z naszą aktywnością i razem z naszym ruchem. Co ciekawe, ponieważ no, ja też jestem zwolenniczką wszelkiego rodzaju ruchu, to na procesy, na poprawę procesów pamięciowych największy wpływ miał, miała właśnie taka aktywność aerobowa. Ćwiczenia siłowe czy rozciągające jak najbardziej są potrzebne ciału, natomiast to, co zbadali naukowcy, to poprawia jakość życia, nie do końca poprawia jakość pamięci. Ale no nie byłabym sobą, jakbym się oparła tylko na jednym źródle. Udało mi się dotrzeć do, do innych materiałów, które mówią, że ćwiczenia siłowe też pomagają, ale pomagają na procesy związane z, z takim, z umiejętnością skupiania się. Ponieważ ćwicząc na siłowni, podnosząc ciężary, taki siłowy, taki sportowiec, prawda, kulturysta, skupia się na, na swoim ciele, na, na pracy mięśni, pilnuje ułożenia równego ciała i dalej to tak jakby się przekłada też na, na procesy. I teraz wrócę troszeczkę do tych, do tych myszy, bo okazało się, że myszy owszem poprawiały swoją pamięć, ale tylko wtedy, kiedy zabawa w kołowrotku była ich osobistym wyborem, kiedy miały ochotę, kiedy robiły to z własnej inicjatywy. Myszy sztucznie stymulowane do tego biegu, do tego ruchu, no, wykazywały objawy już większego zestresowania, nie czerpały z tego ruchu przyjemności. W związku z tym poprawy pamięci, wzrostu hipokampu nie obserwowano. I jest istotne, jeżeli macie ochotę zaznać tego ruchu celem podkręcenia sobie pracy mózgu, celem poprawienia pamięci, ważne jest, żeby ten ruch lubić. Ja z własnego doświadczenia też wiem, że ruch, do, który, do którego się będę zmuszać, który nie będzie mi sprawiał przyjemności, będzie generował więcej, więcej stresu, a Jednak do, do, do funkcjonowania prawidłowego mózgu, do rozwoju, do tworzenia tych nowych komórek potrzebna jest, no takie, takie chemiczne związki są potrzebne, wymienia, wydzielane przez organizm ludzki, dopamina i noradrenalina. I te hormony są wydzielane w momencie, kiedy my odczuwamy przyjemność z tego, co robimy. Natomiast ruch, do którego my się zmuszamy, do który nie sprawia nam przyjemności, no to bardziej, bardziej będzie sączył w żyły kortyzol, a on jest generalnie szkodliwy na wszystkich poziomach i, i, i fizjologii, fizjologii, anatomii i o tym pewnie sobie nieraz y, powiemy. Także dobrze jest lubić ten ruch, który my będziemy sobie y, wykonywać. Ważne też jest, skoro już mówimy o, o ruchu, żeby nie ruszać się zbyt <laughs> gwałtownie, prawda? Jeżeli prowadzimy siedzący tryb życia, to wyjście, zejście z kanapy i wyjście na ulicę po to, żeby pobiec maraton, no może być fatalne w skutkach. Trzeba zwrócić uwagę na urazowość sportu, które będziemy wykonywać. Ja osobiście i nie tylko ja, ale i przy, przy, wszelkie rzesze fachowców będą zachęcały do tego, żeby zaczynać powoli. Bardzo powoli. Jeżeli jesteśmy kanapowym lwem, to wyruszajmy najpierw nie na szerokie łowy i odległe sawanny, tylko na spacer do parku. I taki spacer trzydzieści minut, może czterdzieści minut. Za jakiś czas troszeczkę szyb-, szybszym krokiem zdecydowanie y, poprawi i samopoczucie, i umiejętność koncentracji. No i myślę, że stan, stan zdrowia ogólny. Miałabym jeszcze taką uwagę, ponieważ ja nie jestem lekarzem. Jestem drążycielem, amatorem, który wszelkie tutaj prezentowane pomysły test-, testował albo testuje w dalszym ciągu na sobie. Jeżeli macie ochotę zacząć uprawiać jakiś sport, zacząć jakiś ruch, a jesteście w trakcie leczenia jakiejś choroby, albo jak mówię, jesteście takim kanapowcem, to zasięgnijcie porady lekarza, czy możecie się ruszać, jaki ruch jest dla Was najlepszy. Ja osobiście lubię biegać, ale uważam, że idealnym ruchem jest, jest taniec, który stymuluje naprawdę na wszystkich poziomach, a myślę, że samym tańcem z czasem też się zajmiemy. I na ten moment to by było na tyle. Zapraszam na spacer, na krótki, naprawdę nie jest ważna y, odległość, nie jest ważny czas. Myślę, że po trochu, krótkimi, krótkimi odcinkami to wszystko z czasem sprawi, że zaczniecie lubić ruch, zaczniecie lubić siebie, a wasze ciało zacznie lubić was. Pa!